Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy temat to dwunasta część cyklu czterdzieści powodów, dla których nie jestem świadkiem Jehowy. I ten dwunasty powód to jest powód, który brzmi: fizyczna śmierć ciała powoduje oddzielenie ciała i ducha. Świadkowie Jehowy nie podtrzymują tego nauczania Słowa Bożego. Według świadków Jehowy nie ma czegoś takiego jak rozdzielenie ciała i ducha w czasie fizycznej śmierci ciała. Ale Słowo Boże, jak dzisiaj pokażemy, przedstawia to w sposób jednoznaczny i jasny, że fizyczna śmierć ciała powoduje oddzielenie ciała i ducha. I to zaprzeczenie jest tutaj powodem, dla którego nie mogę być i nie jestem świadkiem Jehowy. Jest to dwunasty powód z czterdziestu powodów. Pierwsze miejsce, które przeczytamy, żeby to wykazać, to jest Księga Kaznodziei Salomona, rozdział dwunasty, wiersz siódmy. Słowo Boże mówi tutaj tak. Wróci się proch do ziemi, tak jak nim był. Duch zaś wróci do Boga, który go dał. Więc jednoznacznie widzimy tutaj świadectwo Słowa Bożego, które mówi, że proch wróci się do ziemi, jak wiemy, z prochu jest ciało, a z kolei duch wraca do Boga, czyli następuje rozdzielenie ciała i ducha. Nie jest tak, jak mówią świadkowie Jehowy, że nie następuje takie rozdzielenie, tylko Słowo Boże mówi jednoznacznie, duch rozdziela się z ciałem w momencie śmierci. I drugi punkt ze Słowa Bożego to już jest Jakuba, drugi rozdział, dwudziesty szósty wiersz. Bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Tak mówią bardziej nowoczesne przekłady. Tak mówi między innymi list, do, list Jakuba w wersji chrześcijańskich pism greckich. Tutaj też mamy tą wersję. Doprawdy, jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Jeżeli w ten sposób na to spojrzymy, to jest to potwierdzenie tego, że ciało bez ducha jest martwe. Jak wiemy, w Biblii Gdańskiej jest tutaj użyte ciało bez duszy jest martwe. Ciała, ciało też się rozdziela z duszą w momencie śmierci. I jednoznacznie mamy tutaj świadectwo Słowa Bożego w Kaznodziei, że duch rozdziela się z ciałem w momencie śmierci. To jest bardzo ważna, istotna kwestia, żeby zrozumieć, że nauki Świadków Jehowy nie są oparte na Słowie Bożym. Jest to kolejny, dwunasty powód, dla którego nie jestem i nie mogę być świadkiem Jehowy. Kluczowe w tej serii jest oczywiście to, żeby pamiętać, że gdy już dojdzie do takiego momentu fizycznej śmierci i wtedy fizyczna śmierć spowoduje, że już nie będziesz mógł podjąć żadnych decyzji, po stronie Boga się opowiedzieć czy przeciwko Niemu, lecz będziesz już na zawsze taki, jaki zmarłeś. Jeśli umrzesz, twoje ciało umrze w momencie, kiedy jesteś pojednany z Bogiem, jesteś na wieki, na zawsze bezpieczny w ręce Bożej. Jednakże, jeśli okaże się, że zmarłeś niepojednany z Bogiem, to lepiej byłoby ci, gdybyś nigdy się nie urodził. Lepiej by ci było, gdybyś po prostu nie istniał. Ale niestety już jeżeli istniejesz, to nie masz wyboru. Pojednaj się z Bogiem, bo przyszłość jest dla osób, które nie są pojednane z Bogiem, straszliwa. Trafią one do jeziora ognia i siarki, gdzie będą dręczone dniem i nocą na wieki wieków. Jest to bardzo trudny i smutny kres tego typu osób, że trafią do miejsca zgotowanego diabłu i jego aniołom. I jest to okropna przyszłość. Dlatego, że Bóg zgotował, przygotował niebo dla ludzi, a piekło dla diabła i jego aniołów, ogień wieczny dla diabła i jego aniołów. Jeżeli człowiek nie przyjmie Bożego przeznaczenia do nieba, to niestety taki człowiek trafi tam, gdzie jest miejsce dla, dla diabła i jego aniołów. W jaki sposób się pojednać z Bogiem? Należy pokutować, to znaczy zrozumieć, że Bóg jest święty i sprawiedliwy, a ty nie jesteś święty i sprawiedliwy. Bóg jest dobry, a ty nie jesteś dobry. I przyjść z tym przekonaniem do Boga, wyznać Bogu, że nie jesteś święty, nie jesteś sprawiedliwy, nie jesteś dobry. Potrzebujesz Bożego przebaczenia, potrzebujesz pojednania z Bogiem, bo teraz jesteś w stanie walki. I na podstawie ofiary Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu jest to możliwe, ponieważ Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu Golgoty za ciebie i twoje wszystkie grzechy zostały włożone na Pana Jezusa Chrystusa. Pan Jezus Chrystus zakosztował śmierci za każdego.
Tak mówi Pismo. Zakosztował śmierci za każdego. Bóg jest Zbawicielem wszystkich ludzi, zwłaszcza wierzących. Więc nawróć się, pokutuj, upamiętaj się, wyznaj Bogu swoje grzechy, a Bóg obiecał, że jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Ten moment fizycznej śmierci ciała jest momentem już nieodwracalnym, dlatego jeśli zmarłbyś, zanim się pojednasz z Bogiem, twój marny los wiecznego potępienia będzie na zawsze, na zawsze przypieczętowany. Z kolei, jeśli się nawrócisz, jeśli przyjmiesz Pana Jezusa jako twojego Zbawiciela, jest nadzieja dla ciebie. Jest to jednoznacznie powiedziane w Słowie Bożym, kto ma Syna, ma życie wieczne. Kto nie ma Syna, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży pozostaje na nim. I postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Dlatego jednoznacznie, jeśli pojednasz się z Bogiem, uwierzysz w Pana Jezusa, będziesz na zawsze, raz na zawsze zbawiony nieutracalnie, bo zbawienie jest nieutracalne, ponieważ jest z łaski, niezależnie od uczynków. Dziękuję za uwagę. Proszę czytać Biblię, Słowo Boże. Jeśli macie pytania, możecie napisać do mnie. Czytaj Biblię, skrytka pocztowa trzydzieści jeden sześćdziesiąt trzy pięćset, Ostrzeszów.